Grałaś tu pierwszy raz na tych grach, czy już wcześniej?
Nie, właściwie to jest taki mój mały powrót do dzieciństwa, ze względu na to, że gram w te gry odkąd pamiętam i bardzo fajnie jest sobie przypomnieć, jak to wyglądało dawniej i mieć porównanie z tym, co jest teraz.
No, chciałem pokazać, jak wyglądała kiedyś informatyka, pokazać te stare komputery ludziom, bo one poszły w zapomnienie, a wbrew pozorom one mają swoją duszę, swoje życie, żyją do dziś i jak widać bawią nawet najmłodszych w dniu dzisiejszym.
Ja myślę, że naprawdę fajna sprawa to jest. E, Właśnie tak zobaczyć też i pokazać e, znajomym, którzy nie mieli, albo nie wiem, no niektórzy dzieciom, ja akurat nie mam własnych dzieci, więc nie mam komu pokazać, ale niektórzy właśnie mogą swoim latoroślom pokazać, jak to wyglądało za ich czasów.
I bardziej podobają się panu te starsze gry, czy nowsze?
E, To zależy, na pewno technika się posunęła do przodu i teraz te nowe gry wyglądają jakoś, bo tutaj jak mamy takie piksele, to tak trzeba się domyślić, co to ma przypominać, więc pod tym względem na pewno nowe gry są lepsze. Ale teraz też jest masa tych takich dziwnych praktyk wyciągania od ludzi jeszcze więcej pieniędzy, że tak kupi człowiek gra, potem jeszcze trzeba dopłacać i dopłacać, żeby ją mieć kompletną, więc pod tym względem stare gry były lepsze. Po prostu zapłaciłem raz i miałem grę i tyle.
Podoba ci się taka impreza u nas w mieście?
Jak najbardziej. Myślę, że e, takie imprezy powinny się odbywać cyklicznie. E, Widzę, że naprawdę jest bardzo duży ruch, dużo ludzi przyjeżdża. E, Ja też dzisiaj przyjechałam dopiero z Krakowa specjalnie, żeby być na tej imprezie i po prostu wziąć w niej udział.
Jeżeli chodzi o taką imprezę, naprawdę super sprawa. Powiem szczerze, jestem pierwszy raz, bo u nas na Podkarpaciu jest bardzo mało takich imprez. Chciałem, żeby było więcej. Jeżeli się uda, to po prostu u nas w Przemyślu też stworzymy taką imprezę.
A od ilu lat pan gra?
Ja gram od małego, można powiedzieć od siedmiu ośmiu lat. Pierwsza gra, jaką zagrałem, to było Atari, na Atari sześćdziesiąt pięć X E, pożyczonym Atari wtedy jeszcze było to River Raid.
No, pierwszym komputerem moim to był osiemdziesiąty pierwszy albo osiemdziesiąty rok, to był Z X osiemdziesiąt jeden. To było w ogóle jak na tamte czasy no, jakieś wydarzenie, bo komputery nie istniały w naszej części. Szczególnie, że było embargo COCOM nałożone przez kraje zachodnie i w Polsce nie można było sobie kupić tak komputera, nawet gdy były na zachodzie. Istniał tylko import prywatny skądś tam. A, a skąd się ta kolekcja wzięła? No, jakoś mam sentyment do starego sprzętu i jak nawet ktoś przynosił do utylizacji, jak kupował nowy komputer w mojej firmie, no to jakoś nie miałem serca, żeby go wyrzucić. Nawet jak był zepsuty, to go po prostu naprawiałem i tak to się zbierało przez te ileś lat, no i się uzbierało trochę.